Podczas spotkania Karola Nawrockiego z Andrzejem Dudą pojawił się wątek relacji z rządem Donalda Tuska. Nawrocki ocenił tę współpracę jako trudną i pełną napięć. Jego zdaniem obecny rząd ponosi porażkę w sposobie działania i realizacji zapowiedzi, a cały obóz władzy zapłacił polityczną cenę za to, że nie wygrał kandydat, pod którego przygotowywano kluczowe ustawy. To właśnie te projekty są dziś przez Nawrockiego wetowane, co dodatkowo komplikuje relacje między pałacem a rządem i sprawia, że porozumienie w najważniejszych sprawach przychodzi wyjątkowo ciężko.
Jednym z elementów pańskiej, powiedziałbym, pańskiego wejścia przebojem na taką scenę polskiej prawicy było przekonanie, że oto pojawia się taki silny gość, który będzie jakby dwa biegi dalej wyrzuci niż Andrzej Duda przeciwko Donaldowi Tuskowi. Ale czy rzeczywiście to jest możliwe? Czy tak naprawdę nie jest tak, że koabitacja pokazuje granice prezydentury?
To oczywiście już do oceny Polaków kwestia biegów i potencjalnego przyspieszenia. Natomiast ja, znając zapisy polskiej konstytucji, ale przede wszystkim mając świadomość, że oddało na mnie głos w bezpośrednich wyborach 10,5 miliona Polaków, wykonuję po prostu swoje obowiązki i prerogatywy. Oczywiście one są w zakresie zwierzchnika sił zbrojnych ograniczone do pośrednictwa MON-u w czasie pokoju. Takie są zapisy konstytucji. Prezydent ma oczywiście możliwość nominowania na pierwszy stopień oficerski, nominacje generalskie, ale też w zakresie strategii, czyli choćby podpisania strategii bezpieczeństwa narodowego, która następnie rozpływa się na szereg innych wykonawczych dokumentów. Prezydent ma swoje zdanie i właśnie nad taką strategią bezpieczeństwa narodowego z obecnym tu ministrem Cenckiewiczem i w porozumieniu z MON-em współpracujemy. To znaczy, to nie jest próba wychodzenia poza konstytucję, mimo jej niedoskonałości. Zawsze to powtarzam i dlatego niebawem powstanie Rada Konstytucyjna, bo widzimy i myślę, że wspólnie z panem prezydentem możemy zdiagnozować ten problem, że podczas gdy prezydent nie ma oczywiście pełni władzy w okresie pokoju w zakresie obronności Polski, a ma ograniczoną władzę w tym zakresie, to w momencie wojny właściwie cały naród patrzy w stronę prezydenta i wówczas wykonuje swoje najważniejsze zadania. To jest pewna niesprawiedliwość, czy może nie niesprawiedliwość, ale to jest pewien kłopotliwy zapis polskiej konstytucji, bo
To trudno być strażnikiem konstytucji, która jest tak niedoskonała, bo prezydent Kwaśniewski, który był jej współtwórcą, jest z niej bardzo zadowolony. Ostatnio powiedział, że no po prostu to wymyślono taką konstytucję, która nie przewidywała, że ludzie nie będą mieli skłonności do koncyliacji.
chwała twórcom konstytucji z roku 97. Dobrze, że powstała, ale ta konstytucja po blisko 30 latach i po tym, co dzieje się w ostatnich latach, szczególnie za sprawą rządu premiera Donalda Tuska, a więc podważania właściwie porządku ustrojowego państwa polskiego, pokazuje, że powinna być w ramach kompromisu politycznego zmieniona. My tu mówimy o jednej rzeczy, która odnosi się do bezpieczeństwa, do fundamentalnej, zasadniczej rzeczy, która odnosi się do bezpieczeństwa narodowego, ale widzimy, że ta konstytucja już za czasów świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, za czasów prezydenta Dudy, za czasów wszystkich prezydentów po prostu rodzi pewne konflikty, których moglibyśmy sobie jako wspólnota narodowa darować, gdyby konstytucja była inaczej skonstruowana.
Tak.
Więc ja nie mówię, nie krytykuję twórców konstytucji z roku 97, ale przypominam, że minęło blisko 30 lat, jesteśmy nauczeni pewnymi doświadczeniami i dlatego będziemy pracować w Pałacu Prezydenckim nad kompromisowym rozwiązaniem tej sprawy i zaproponowaniem nowego tekstu konstytucji.
To chyba nie jest łatwe, bo Andrzej Duda próbował to zrobić w pierwszej kadencji swojej prezydentury z własnym zapleczem politycznym i bez większego sukcesu, czyli jakby elity polityczne nie były tym zainteresowane. Ja pozwoliłem sobie trochę zaatakować pana prezydenta za ten rok, czy jakby zacytować tego rodzaju ataki, mówiąc precyzyjniej, ale chciałbym właśnie oddać panu głos w tej sprawie, bo pan próbował się z rządem Donalda Tuska jakby zaakceptować fakt, że Polacy wybrali taki rząd, choć w pierwszą rocznicę jego powołania wygłosił pan bardzo mocne orędzie do parlamentu, w którym pokazał pan szereg naruszeń prawa, nierespektowanie ustaw, nierespektowanie konstytucji. To było trudne dla pana doświadczenie, także w kontekście tego, co pan pamiętał jako minister Lecha Kaczyńskiego?
Ja jestem takim politykiem, który bardzo szanuje demokrację i bardzo szanuje w związku z tym decyzje moich rodaków, polskiego społeczeństwa, polskich wyborców. W związku z tym nie było dla mnie wątpliwości, że skoro wynik wyborów jest taki, to on pokazuje, jaka jest aktualna wola wyborców. I no, kiedy mnie pytano, czy ja tutaj nie widzę problemu, ja mówiłem, no widzę problem, no problemy są dwa. Po pierwsze, obóz polityczny, z którego ja się wywodzę, no nie uzyskał tak dobrego wyniku, jakiego być może wszyscy się spodziewaliśmy, to jedno, choć wygrał wybory, bo o tym trzeba pamiętać.
Choć wygrał wybory.
No a drugi problem, niestety poważny, to jest taki, że no nie przygotował sobie wcześniej gruntu pod stworzenie koalicji, która umożliwiłaby dalsze sprawowanie władzy w Rzeczypospolitej i dalsze no, dobre prowadzenie polskich spraw. Więc to był problem roku 2023, ale zupełnie odwrotną sytuację, bo to chcę podkreślić, to chciałem już powiedzieć wcześniej, ale teraz jest bardzo dobra sposobność do tego, miał w zeszłym roku już, <laughs> panie prezydencie, Donald Tusk. Donald Tusk, co by nie powiedzieć, szanowni państwo, w wyborach prezydenckich otrzymał czerwoną kartkę. On i jego rząd. Jeżeli państwo sobie przypomnicie kampanię wyborczą.
Jego kandydat, on osobiście nie.
Zaraz, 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 chwileczkę.
Panie redaktorze, a przez ostatnie 2 tygodnie kampanii wyborczej pan widział kandydata premiera Donalda Tuska? Bo ja widziałem tylko premiera Donalda Tuska.
Widziałem rzeczywiście taki wywiad w telewizji, w którym premier Tusk coś mówił o Jacku Murańskim.
Nie. Przez
Osoba mi nieznana, nie wiem.
Nie znana panu? Nie zna pan człowieka.
ostatnie 2 tygodnie kampanii prezydenckiej, ku nie ukrywam pewnemu wtedy mojemu zdumieniu, zobaczyłem, że głównym prowadzącym kampanię stał się premier Donald Tusk.
Czyli wziął na siebie odpowiedzialność.
I po 2 tygodniach jego kandydat, którego on de facto osobiście reprezentował i lansował przez ostatnie 2 tygodnie kampanii wyborczej, przegrał wybory.
Zaraz, zaraz, bo Andrzej Duda mówi, że Donald Tusk pomógł panu wygrać wybory, panie prezydencie.
Nie, ja nie mówię, że pomógł wygrać wybory.
Ale w jakimś sensie tak.
Ja mówię, że Donald Tusk jako bardzo doświadczony polityk nie mógł nie zrozumieć tego, że niniejszym właśnie on i cała jego formacja polityczna otrzymali czerwoną kartkę.
W jakimś sensie tak.
Oczywiście osobistą porażkę, zawsze trudną dla człowieka, musiał przyjąć na siebie Rafał Trzaskowski, który był tym kandydatem, ale faktycznie była to po prostu klęska obozu politycznego i polityki, jaką ten obóz realizował w Polsce od grudnia 2013 grudnia 2023 roku.
Aha. Rozumiem, że pan chce powiedzieć, panie prezydencie, rozumiem, że pan chce powiedzieć, że ta klęska Donalda Tuska powinna go w nieco bardziej pokornej sytuacji postawić wobec Karola Nawrockiego. Ale stało się odwrotnie. Można powiedzieć znowu z pewną taką niesympatyczną aurą wobec pana Donald Tusk mówił, że wasze stosunki były przewidywalne, ale można chyba zauważyć, że to, co się dzisiaj dzieje z rządem, powołanie ministra Żurka na ministra sprawiedliwości, ta taka fala wzmożenia, to jest bezpośredni rezultat wygranej Karola Nawrockiego, że pan jakoś zmobilizował rząd, no czasem do takiej bardzo dwuznacznej aktywności.
Ja to powtarzałem w kampanii wyborczej, że zagonię leniwy rząd do pracy i niezależnie od tego, jak postrzegamy działania rządu, to widzimy, że ten rząd i sam parlament działają jednak inaczej, bardziej intensywnie. Być może ich mobilizuje jak płachta, działam na nich jak płachta na byka, ale działają intensywnie, co nie znaczy efektywnie czy z sukcesami, ale coś w tym zakresie się zmieniło, bo wcześniej rzeczywiście odmierzali dni do końca prezydentury Andrzeja Dudy.
No bo odliczali dni do końca prezydentury Andrzeja Dudy. 70 dni do końca Andrzeja Dudy, 50 dni.
To potem kolejne 5 lat trzeba odliczać, więc już chyba przestali odliczać, to przeliczali głosy jeszcze wcześniej. Natomiast z całą pewnością nastąpił jakiś rodzaj mobilizacji. Natomiast my wykonujemy, czy ja jako prezydent i kancelaria wykonujemy swoją pracę, wychodząc z inicjatywami ustawodawczymi, realnie analizując i głęboko analizując każdą ustawę, podejmując weta w takich miejscach, w których widzimy zagrożenie dla interesu społecznego czy dla interesu Polski. Zresztą taką lekcją, myślę, że społeczną była też działalność mojego poprzednika. To weto zyskiwało pewną pewien realny wymiar w wielu kwestiach. Oczywiście też nie czas, żeby to analizować, ale ja przekonuję opinię publiczną od dłuższego czasu, że ono jest naturalnym, normalnym instrumentem procesu demokratycznego. To znaczy to, że ludzie...
Znaczy, no po to, rozumiem, ludzie wybierają prezydenta, tak, żeby miał pewną siłę, tak, że
To jest... Trzeba przewidzieć możliwość weta prezydenta Rzeczpospolitej. A jeśli prezydent jest wybrany, tak jak mówił pan prezydent Andrzej Duda, jako czerwona kartka dla rządu, który rządził przez ostatnie 2 lata, a przede wszystkim zauważcie, panie redaktorze, panie prezydencie, drodzy państwo, sytuacja psychologiczna, w której w sposób naturalny prezydentem Polski miał zostać Rafał Trzaskowski, a nie Karol Nawrocki, spowodowała, że przez pół roku, odliczając czas prezydentowi Andrzejowi Dudzie i przygotowując prawo, przygotowywano prawo pod zupełnie innego prezydenta Polski, a wyszedł z wyborów inny prezydent Polski i to wpływa także na ilość wet, bo są ustawy, które po prostu, gdy ktoś analizował kampanię wyborczą, mógł się domyśleć, że ja ich nigdy nie podpiszę, bo nie są zgodne z tym, czego oczekują ode mnie wyborcy.
to jest w konstytucji.
I chcę jeszcze jedną rzecz, panie redaktorze, drodzy państwo, powiedzieć w kontekście niedoskonałości demokracji czy konstytucji, tego systemu konstytucyjnego, w którym dzisiaj funkcjonujemy, przy uszanowaniu konstytucji z jednej strony i wartości demokratycznych, co oczywiste. Zobaczcie państwo sytuację, w której dzisiaj drugą najważniejszą osobą w państwie, oczywiście zgodnie z rygorami polskiej demokracji, już zostawiam to, że jest postkomunista, nie chcę o tym dyskutować, natomiast jest człowiek, który dostał 20 tysięcy głosów i przegrał z człowiekiem ze swojej listy z ostatniego miejsca. I człowiek z poparciem 20 tysięcy głosów zostaje drugą osobą w państwie, oczywiście w ramach koalicyjnych układanek dyskusji, reprezentuje partię, która ma marginalne poparcie i wszystko jest oczywiście zgodnie z demokracją. Ja tego nie kwestionuję jako prezydent Polski, ale zwykli Polacy, tacy jak ja i jak wielu z nas, drodzy państwo, chyba mają przekonanie, że budzi to pewien absmak, że oto wychodzi człowiek nie tylko postkomunista, ale z poparciem 20 tysięcy głosów i mówi do człowieka, który ma 10,5 miliona głosów w wyborach bezpośrednich, że będzie korzystał z weta, którego nie ma w stosunku do jego inicjatywy ustawodawczej.
Jeśli film Ci się spodobał, zachęcam do obejrzenia innych materiałów na kanale. Będzie mi miło, jeśli zostawisz komentarz, polubisz ten film i zasubskrybujesz kanał, by być na bieżąco. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.